Czy wy to widzicie? Patrzcie na cycki. O, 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 o. <laughs> For sure. To jest Game of the Year. Kąciki ust, kąciki ust, niech będą zbliżone trochę bardziej. O, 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 o. <laughs> Więc trzeba się trzymać w miarę w tej bezpiecznej strefie, którą sobie twórcy <laughs> ustalili. <laughs> O Jezu, przepraszam. Co ja ci zrobiłem? <laughs> Jaka zdziwiona. O cholera, to... <laughs> Dobra, jak, jak wyglądają teraz jej ekspresje? <laughs> Jaka szczęśliwa. O, no, mówiłem, udało mi się teraz w miarę nie wyjść za te zakresy, które gra tutaj ustawia. Więc jakoś to wygląda, Boże jedyny. Uuu, shit! Dziubek może robić, ale jaja. O, o, to jest opcja, która mnie interesuje. Przybliżmy. <laughs> O Jezus, o Jezus, dobra, wyciągnąłem je na bok, to teraz mogę jeszcze rozciągnąć tak. O, większe już chyba być nie mogą. Okej, tak więc tak, tak to zostawimy. Długie ręce, takie ma masakrycznie długie ręce. <laughs> Jak potwory z Metro dwa tysiące trzydzieści trzy. Ej, tu naprawdę można tworzyć po prostu rze- rzeczy straszliwe. <laughs> Przepraszam! <laughs> Jezu, ta szyja pomocy! <laughs> E! Siema! Masz jakiś problem, kurwa? Kobieta gołąb! Kobieta gołąb! E, e, e. <laughs> Wyciągnijmy jej tę głowę trochę. Jezus Maria, co ja stworzyłem? Jezu, ta szyja, nie mogę się patrzeć, kurwa! Patrzcie directly na jej krocze. Coś jej tam rośnie. Kiedy ja tak robię. <laughs> O, Jesus. Uuu, tyłeczek też jej damy duży. Czemu nie? <laughs> O, kamehameha! Pozycję czarodziejki. <laughs> Jaka zadowolona.